Siema, witam was w pierwszym szwagro poradniku do Army Reforger. Dzisiaj pokrótce omówimy sobie system zdobywania expa, ale jeszcze zanim zacznę, chciałbym was zaprosić na serwer szwagro.net. No to lecimy. Pierwszym sposobem jest zabawienie się w Euro Truck Simulator 2. Pierwsze co, musisz znaleźć na mapie ten śmieszny zielony punkcik, a następnie po prostu podjechać ciężarówką, zapakować zasoby, pojechać na bazę, rozpakować i exp jest twój. Moim zdaniem to jest najlepsza metoda. Drugim sposobem jest przejmowanie baz. Jest to dobry sposób, lecz ryzykowny. Ryzykowny dlatego, że podczas kontrataku przeciwnika możesz zginąć, a z reguły to się równa ze stratą punktów. W ramach bonusu mogę wam powiedzieć, żebyście zawsze pamiętali, żeby zaznaczyć się pod M jako wolontariusz. Zapewnia to dużo punktów doświadczenia i z reguły jedna baza to prawie cały stopień. Trzecim sposobem jest transportowanie kolegów z drużyny. Nieważne, czy to będzie samochodem, czy helikopterem, liczy się tylko sam transport. Im więcej osób, tym więcej expa. Expa nie ma z tego dużo, ale zawsze coś. Czwartym sposobem jest bronienie bazy. Polega to na siedzeniu w bazie i bronieniu jej. Expa nie wpada zbyt dużo, ale zawsze coś. Piątym sposobem jest budowanie. Polega to na budowaniu umocnień lub innych budynków wyposażenia bazy. Moim zdaniem to jest drugi najnudniejszy sposób. Szóstym i najmniej znanym sposobem jest dostarczanie danych wywiadowczych. Polega to na tym, że jak zabijesz przeciwnika, on zawsze ma przy sobie dokumenty. Jest mała szansa, że te dokumenty będą ważne. Jeśli znajdziesz takie dokumenty, zabierz je, udaj się do najbliższej bazy i w głównym namiocie możesz je odłożyć w zamian za nagrodę w postaci expa. Ostatnim sposobem jest status weterana. Jeśli będziesz odpowiednio długo żył, dostaniesz za to nagrodę w postaci punktów doświadczenia. To już koniec dzisiejszego szwagro poradnika. Jeśli dotarliście do końca, bardzo Wam dziękuję i chciałbym, żebyście polubili i skomentowali ten film. Zapraszam Was też na nasz serwer szwagro.net. Linki będą w opisie, w komentarzu lub wystarczy wejść na stronę internetową www.szwagro.net. To był mój pierwszy poradnik. Jeśli macie jakieś uwagi czy inne sugestie, to zapraszam do napisania tego w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Yo!